Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa multipaki z FIFA 365 2023. Mamy tutaj limitki z Bayernu Sabitzer i z Olympiakosu James Rodriguez. Moi drodzy, jak będę teraz tutaj rozcinał, wyciągał te rzeczy, to chciałbym Wam pokrótce powiedzieć odnośnie całej sytuacji tutaj z Fifą, gdyż w wielu miejscach, Empikach, Kolporterach, Ruchach, Relejach, Inmedio i tak dalej, tam gdzie można kupić te produkty, no niestety już nie ma nic. To są ostatnie multipaki, jakie udało mi się znaleźć. Nie wiem, czy ta kolekcja już jest kompletnie wyprzedana, czy mają coś jeszcze gdzieś na magazynach, czy przyjdzie coś. W każdym bądź razie widzę, że jest bardzo duże zainteresowanie tą kolekcją i produkty znikają ze sklepu jak świeże bułeczki. Także jeżeli planujecie jeszcze cokolwiek kupić, to się śpieszcie, bo tak jak mówię, znikają produkty od razu jak przychodzą. Mamy tutaj, moi drodzy, Olympiakos. Będzie pojedynek z tą drużyną. I nie wiem, czy wiecie, ale w Grecji wyszły ekskluzywne limitki z trzech greckich zespołów: PAOK, Panathinaikos i Olympiakos, plus mega dużo limitek z tych zespołów, więc trzeba będzie coś ogarnąć sobie w Grecji, jak również i na Węgrzech. Jeżeli chodzi o Węgry, to idzie do mnie już paczuszka z wieloma produktami. Tam są również nowe limitki, także moi drodzy, za niedługo wyczekujcie odcinka. I moi kochani, nie mam już za dużo tutaj produktów, jeżeli chodzi właśnie o tą kolekcję. Mam 8 luźnych saszetek i chciałbym rozegrać jeszcze jakiś jeden pojedynek, dlatego po jednej saszetce z każdej strony sobie zabiorę, żeby było 10 saszetek tutaj na osobny jeszcze pojedynek, a tutaj mamy również 10 saszetek, więc w całości idealnie to samo to co zawsze. Także zabrałem dwie saszetki, a my teraz rozgrywamy pojedynek Bayern kontra Olympiakos. No i liczymy na jakieś fajne trafy, rarki, a może momentum wpadnie. Także startujemy. No i proszę, od razu pierwsza karta, mój ukochany klub, czyli logo Milanu. Następnie z Lecha mamy João Amarala, fans favorite. Następnie kapitan Coates ze Sportingu. I jest Bayern, mamy Kingsleya Comana, bazóweczka. Do tego z Paris Saint-Germain Vitinha i z Juventusu Kostic.
W kolejnej saszetce jest line-up Atletico Mineiro i z Milanu Dominator Olivier Giroud. A teraz bazóweczki. Z Lecha Bednarek, Chelsea Havertz, Atletico Mineiro Fernandez i z Realu Tchouaméni. Second skin Paris Saint-Germain, Fans favorite Højbjerg z Tottenhamu, Titan Van Dijk Liverpool, z Milanu bazóweczka Tomoriego, Ronaldo Manchester United i Juventus Bremer. Sporting Second Skin, Dominator Lukaku z Interu i jest kolejna karta dla Bayernu, kapitan Neuer wpada 2-0. Barcelona Ronald Araujo, Inter Martinez i Ajax Timber. Piąta saszetka, jesteśmy w połowie i mamy logo Manchesteru United, jedna z rzadszych kart. Następnie Dominator Alexis Sanchez Marsylia, kapitan Atletico Mineiro Rever, Antony Manchester United, Mahrez Manchester City i Diaz Milan. Czyli do przerwy prowadzi Bayern 2-0. Ajax Second Skin. Następnie Giant Erling Haaland Manchester City. Titan z Atletico Mineiro Junior Alonso i bazóweczki Chelsea Sterling, Lech Douglas i Atletico Mineiro Ademir. I jest Olympiakos. Mamy line-up, czyli 2-1 w tym momencie. Następnie Game Changer Arana z Atletico Mineiro. Titan Mechele Brugia. Atletico Mineiro Everson, Liverpool Nunes i Olympiakos Oleg Rabciuk. I mamy już remis 2-2. Wszystko zmieniło się po otwarciu tej saszetki. Z 2-0 mamy wynik 2-2. Z Milanu line-up. Kolejna karta z Milanu Game Changer Leao. I proszę, jedna z rzadszych kart Magician Kai Havertz Chelsea. Do tego Barcelona Gavi, Juventus Pogba i Manchester City Grealish.
Logo Atletico Mineiro i jest Ajax Dominator Bergwijn, też jedna z rzadszych kart. Liverpool, kapitan Henderson. Najrzadsza bazówka, przynajmniej w moim tutaj przypadku, bo rzadko mi wpadał Emerson Royal z Tottenhamu. Bayern, Lucas Hernandez i ponownie Bayern prowadzi 3-2. I Inter Korea. Zostaje nam ostatnia saszetka. I czy wynik się tutaj zmieni? Atletico Second Skin. Następnie z Realu Fans Favorite Cross. Trincao Sporting, Milik Juventus, Szymczak Lech i przypieczętowanie zwycięstwa Bayernu Leon Goretzka, czyli ostateczny wynik to 4-2 zwycięstwo Bayernu nad Olympiakosem. Jeżeli, moi kochani, chodzi o rzadsze karty z dzisiejszego tutaj odcinka, no to troszkę powpadało tych kart. Biorę tutaj takie te naprawdę, które rzadko wpadają, przynajmniej w moim przypadku, nie wiem jak u Was, ale te, które tutaj Wam prezentuję, to są rzadkie karty, które ja trafiam, więc cieszę się, że aż tyle kart specjalnych wpadło. No i tamta jedna bazóweczka. Także moi kochani, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!